Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak uprawiam ogórki gruntowe na podporze. Jak widzicie, moja podpora różni się trochę od innych, które, które możecie zauważyć na YouTubie. Nie jest pionowa, nie jest zbudowana z, ze sznurków, tylko jest zbudowana z drewna. To jest akurat konstrukcja ze z wyciętej leszczyny, powiązana na sznurki. I teraz tak, najpierw skręcam ten trójkąt. Tu u góry, u góry przywiązałem belkę główną, dość grubą, która trzyma nam to wszystko w miarę sztywno. No i w poprzek dałem po trzy rzędy gałęzi, też przywiązanych na sznurek. Następnie wziąłem każdego ogóreczka, przywiązałem tak samo jak we folii. Także jeżeli nie widzieliście odcinku o podwiązywaniu ogórków, to zapraszam. No i poprowadziłem sznurek tu do góry. Powiem Wam tak, że takie wiązanie, jak ja tutaj zrobiłem, nie jest potrzebne, ale ja je daję, ponieważ to pomaga ogórkom wspiąć się do góry. Tak jak tu widać, tu już się zaczął obwijać jeden. Za, za trochę zaczną się wszystkie łapać wąsami. Wysokość jednej strony to jest około metra. No i wiadomo, jak ogórek mi przerośnie tutaj, to go spuszczę na dół. To już podejrzewam, że powinno wystarczyć tak około dwóch metrów na uprawę. I teraz tak, taka uprawa ma dużo zalet. A więc tak, po pierwsze ułatwia nam zrywanie ogórków, ponieważ to jest wszystko w miarę pionowo, także nie musimy się schylać, nie musimy ten się gimnastykować, tylko wystarczy kucnąć i oberwać. Po drugie, ogórki nie dotykają gruntu, przez co ograniczamy ryzyko powstania różnych chorób grzybiczych na, na ich liściach i na łodygach, przez co ogórki będą nam dłużej owocowały, nie będą tak podatne na choroby. Trzecia zaleta to jest taka, że jest o wiele łatwiejsze podlewanie. Tak jak widzicie, wszystkie liście, wszystko jest w górze. Jak będziemy tu podlewać, nie pochlapiemy liści, no i nie będzie się na nich rozwijać żadna zaraza ziemniaczana lub inne choroby grzybowe.
Co jeszcze? Kolejnym dość ważnym aspektem w takiej uprawie jest to, że jeżeli macie małe dzieci i lubią wam pomagać, to nie musicie się martwić, że podepczą wam ogórki. Wiadomo, że podeptanie pędów i pędów tych, które się czepnych, jak i samych ogórków, nie służy dobrze dla nich, a wręcz hamuje ich rozwój. Tak więc jak tutaj będą ogórki sobie wisieć, dziecko może wam przyjść, pomóc i nie narobi szkód. Co jeszcze? To konstrukcja, no mówię wam, ja zrobiłem akurat z, z drewna, bo miałem takie gałęzie powycinane. Wy możecie to zrobić z łaty, z kontrłaty, z czegokolwiek. Żeby, ważne, żeby to było w miarę stabilne. Co jest jeszcze zaletą takiego niskiego stelażu, to to, że w przypadku dużych wiatrów, jeżeli ktoś robi pionową ścianę, to dopóki te ogórki nie urosną wysoko, to nie jest jeszcze tak źle. Ale jeżeli ogórki już podrastają tak około półtorej metra, to się robi dość duża powierzchnia oporu wiatru i tymi ogórkami może nam zacząć dość mocno machać. A taka, taki sposób jak ja mam tutaj, to jest, to jest około metra wysokości. Tak jak wam mówię, ogórek przejdzie sobie tutaj. W chwili, gdy on przerośnie, zaczyna nam tutaj sam schodzić na dół bez żadnego, bez żadnego już prowadzenia, bez żadnych problemów. Schodzi sobie tutaj do dołu, do ostatniego. Wiadomo, jeżeli jeszcze ogórki będą w dobrym, dobrej kondycji i będą chciały rodzić, no to je z tej strony podwiążemy i puścimy je z powrotem do góry. Ale na tą chwilę, moim zdaniem, taka uprawa jest jednym z, z lepszych sposobów, bo tak jak widzicie, tutaj wszystko jest w powietrzu, żaden liść nie dotyka ziemi. Także, także ryzyko powstania jakichkolwiek chorób no jest praktycznie zminimalizowane. Zbiór też jest dość łatwy, ponieważ gdy nam już będą ogórki, także z tamtej strony, zaraz przejdę. O, tak to wygląda z tej strony. Tak. No jeżeli nam będziemy mieli już ogórki, o tak jak tutaj już się zawiązują. Tutaj już się zaczynają zawiązywać ogórki. Tutaj już są. Także taki zbiór jest bardzo prosty.
No i jest to po prostu w moim, moim zdaniem jedno z lepszych sposobów uprawy. O, tak jak widzicie, tutaj już ja to robiłem wczoraj, tu już ogórki zaczynają chwytać te sznurki. Kolejne pędy boczne będą chwytać już tych patyków, także będą one sztywno stały, nic się z nimi nie powinno nam stać. Tak więc jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to zapraszam do obejrzenia innych odcinków. Jest tam sporo fajnych materiałów ciekawych. No i do następnego razu. Na razie, cześć.